Zawody przewidziane są dla maksymalnie szesnastu drużyn. Każda z nich w formie wpisowego będzie musiała dostarczyć organizatorom co najmniej dziesięć kilo karmy, która następnie zostanie przekazana schronisku dla bezdomnych zwierząt w Legnicy. Organizatorem całego przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie Jeden Lubin.
Początek listopada to jest już troszeczkę luźniejszy termin u chłopaków, którzy grają w niższych ligach. Na pewno chcieliśmy to wykorzystać, tym samym uczcić jedenastego listopada. Fakt, robimy to wcześniej, ale tylko dlatego, że mamy także inne imprezy. Na pewno w sobotę będzie najprawdopodobniej szesnaście zespołów z całego Lubina. Będziemy walczyli o Puchar Starosty. No i będą wszystkie najmocniejsze ekipy z naszego miasta. Na pewno rywalizacja będzie stała na bardzo wysokim poziomie. No i zobaczymy, kto okaże się najlepszy.
Oprócz tego szczytny cel, bo zbierać będziecie karmę dla zwierząt.
Dokładnie. Każdy, każdy zespół w formie wpisowego będzie musiał przynieść dziesięć kilogramów karmy y, dla zwierząt, którą potem przewieziemy do schroniska dla bezdomnych zwierząt. No i tak chociaż w taki mały sposób będziemy mogli pomóc tym biednym zwierzakom.
Dla zwycięskiej drużyny powiat lubiński przygotował komplet strojów piłkarskich. Dla najlepszych zespołów przewidziano również puchary oraz inne nagrody rzeczowe.